Publicyści i komentatorzy w Polsce przynajmniej od kilku tygodni toczą spory na temat tego, czy Prawo i Sprawiedliwość chce wyprowadzenia Polski z Unii Europejskiej. Moglibyśmy oczywiście przyłączyć się do tej dyskusji, ale właściwie czy miałoby to jakikolwiek sens? Czy w ogóle ma dla nas znaczenie, czy Prawo i Sprawiedliwość chce, czy nie chce wyprowadzić nas z Unii Europejskiej? Wydaje się, że znaczenie ma dla nas coś zupełnie innego. Czy istnieją przesłanki, że Prawo i Sprawiedliwość dokonuje procesu wyprowadzania Polski z Unii Europejskiej? Na poziomie politycznym trzeba by odpowiedzieć pozytywnie. Tak, są takie przesłanki. Spory z Komisją Europejską, wywracanie do góry nogami sojuszy, stawanie ramię w ramię z Orbanem. Na poziomie prawnym? Tak, są takie przesłanki. Wątpliwości dotyczące trójpodziału władzy w Polsce, respektowania zasady państwa prawnego, ostatnio chociażby kwestie związane z podważaniem jurysdykcji Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Tak, mamy takie przesłanki. Wreszcie na poziomie retorycznym takie przesłanki właściwie uzyskujemy nieustannie z każdego medium, przy pomocy którego partia rządząca komunikuje się ze swoim elektoratem. Właściwie w retoryce partii rządzącej o Unii Europejskiej słyszymy już wyłącznie w kontekście jednoznacznie negatywnym. Można wręcz powiedzieć, że partia rządząca dokonuje swoistej sowietyzacji Unii Europejskiej jako czegoś zewnętrznego, paskudnego, szkodzącego Polsce, atakującego Polskę. Unia Europejska w retoryce partii rządzącej stała się już rzeczywiście jakąś zewnętrzną naroślą, przed którą trzeba się bronić. Czy zatem, wróćmy do tego pytania, partia rządząca chce czy nie chce wyprowadzić nas z Unii Europejskiej? Powiem jeszcze raz, nie ma to dla nas żadnego znaczenia. Znaczenie dla nas ma jedna rzecz. Istnieją przesłanki, że partia rządząca doprowadza do wyprowadzenia Polski z Unii Europejskiej. Moglibyśmy zapytać, czy Cameron chciał wyprowadzenia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej? Czy ma to jakiekolwiek znaczenie?